Chciałbym zaprzeczyć wszelkim teoriom naukowym, wszystkim ludziom, którzy myślą, że sam podniosłem się z przegranej mojego życia. Przegrałem życie jako chłopak, który miał zaledwie kilkanaście lat. Pochodzę z bardzo rozbitej rodziny. Moja mama nadużywała alkoholu, tato również. Całe swoje życie obracałem się wokół alkoholizmu, który staje się tradycją naszego narodu. Jedną z najbardziej kulawych, dzisiaj mogę powiedzieć z czystym sercem. Uważam, że alkohol w naszych domach bardzo często traktowany jest lepiej niż choinka. I dziś jako pedagog, który od 12 lat pracuje z młodymi ludźmi, mogę śmiało powiedzieć, że stoję naprzeciw tej tradycji, nie popieram jej. Zabrała mi mamę. Moja mama kilka grubych lat temu popełniła samobójstwo. Tato zapił się na śmierć. Alkohol zniszczył jego życie i całe swoje życie patrzyłem na właściwie dom, w którym widziałem alkohol, widziałem ból, widziałem łzy i wszystkie te rzeczy od najmłodszych lat budowały moją tożsamość. Wierzę w to, co mówi Biblia. Biblia mówi, co człowiek sieje, to zbierał będzie. Chciałbym całe to spotkanie dedykować Panu Jezusowi, który nigdy ze mnie nie zrezygnował. Kilkanaście lat temu, kiedy leżałem na bruku jako wrak człowieka, zawołałem do Boga z głębi serca, powiedziałem, jeżeli naprawdę jesteś, Ty święty Żydzie, to zmień moje życie. Nienawidziłem Boga, miałem do Niego ogromny żal, ubliżałem Bogu. Płonąłem antysemityzmem, którego nigdy nie rozumiałem, ale gdzieś w głębi serca chciałem powiedzieć Bogu prostą informację. Ja już nie mam alternatywy. Moja ścieżka narkomanii mnie zniszczyła, brudny seks mnie zniszczył. Zniszczyły mnie złodziejstwa, zniszczyły mnie kłamstwa. Poznałem wiele ścieżek na mapie życia, na mapie ludzkości. Wielu pilotów, którzy brało moje życie w swoje ręce, mówi: Dobromir, jak pójdziesz tą ścieżką, to będziesz szczęśliwy. Ateizm, inni bogowie, wszystkie te ścieżki doprowadziły mnie do miejsca, w którym stanąłem przed betonową ścianą i zderzyłem się sam z sobą. Zobaczyłem, że nie mogę pójść dalej, że to wszystko jest krótkoterminowe, że to jest martwe. Czułem się samotny. Miałem, tak jak powiedziałem, bardzo trudną, rozbitą rodzinę i miałem zaledwie parę lat, kiedy pierwszy raz zdałem sobie sprawę z tego, że w moim domu jest coś nie tak. Mój tata był niewidomym człowiekiem. Chodziłem do szkoły, mój tata potykał się o krawężniki, trzymałem go za rękę i pierwszy raz poczułem to bardzo mocno, kiedy moi koledzy zaśmiali się ze mnie w szkole, powiedzieli: masz tatę ślepoka. I to w mojej głowie dziecka zrobiło ogromną dziurę. To jest prawda, dzisiaj to wiem. Od 12 lat czytam Biblię. I Biblia mówi, słowa mają moc.